Duchu Święty, przyjdź, tak jak chcesz Ty. Jak widzimy, przyjaciele, już można powiedzieć, czas jest, dopełnia się, tak? Nasz czas. Czas rodzi się i czas się dopełnia. A żeby mógł czas zrodzić nas, Bóg daje nam czas, tylko człowiekowi przypada ten dar, ponieważ Pan Bóg nasz, który jest duchem czystym i działa poza czasem, osoba Boga Ojca, daje nam swego Syna, podejmują decyzję razem w Duchu Świętym. Jezus rodzi się na ziemi jako Słowo wcielone i Pan ma swój czas. trzydzieści trzy lata umiera za nas na krzyżu. Trzy lata publicznej działalności. Przez ten cały czas Jezus bardzo intensywnie działa dla nas, aby nam pokazać, prawda, jak należy iść do domu Ojca. Droga jest, wydawać by się mogło, tak, droga jest przez mękę na ziemi. Jednakże, jeżeli niebo jest w duszy, to słuchajcie, jeżeli niebo jest w sercu, to i taka męka jest przepiękna, jeżeli rzeczywiście jest to niebo i Królestwo Niebieskie pośród nas jest, to znaczy, że jest Bóg żywy, Emanuel. I teraz dziś na temat powołania do e, właśnie mm, do życia dzie- dziecięctwem Bożym w Kościele. Każdy z nas otrzymuje je przez Chrzest Święty. I teraz akurat te dwa konkretne, szczególne powołania. Do macierzyństwa i w charyzmacie dziewictwa. Oczywiście widzimy, że wiele więcej jest kobiet, ale naprawdę jest tak szczerze, ponieważ Pan powiedział, idźcie i rozmnażajcie się. Jest tych kobiet, które zostały do, po, powołane do macierzyństwa na wzór Najświętszej Panienki Maryi, ponieważ jest ona najlepszym wzorem matki, przeczystym wzorem matki, tak? Natomiast też jest, są to też nieliczne takie kobiety, które Bóg powołuje do życia charyzmatem dziewictwa w dziewictwie, tak? Konsekrowanym w Kościele, przede wszystkim konsekrowanym Jezusowi, tak? I z, Bo- z Panem Bogiem no nie ma żadnej dyskusji, tak? To pokazuje Jezus sam, tak jak o nim powiedział Ojciec, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Tak my słuchamy Jezusa, tak? W Kościele katolickim, gdzie właśnie hierarchia jest przez Boga ustanowiona w Duchu Świętym i oczywiście wszystko ma swój czas. Bóg widzi, Bóg kocha, Bóg zna. Także, kochani, na czym polega w ogóle to ten charyzmat dziewictwa? No na tym, żeby właśnie rodzić dzieła Boże według Jego woli w Kościele katolickim, Chrystusowym Bożym, a nie jakimś tam, że tak powiem, wymyśle naszym ludzkim. Nasz umysł ludzki nie jest godny tego, aby go czcić, tylko właśnie, tylko właśnie ten pokój, który przewyższa wszelki umysł, bo, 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 bo ufność Bogu, to znaczy niejako zawieszam wszystkie swoje wątpliwości, nawet i swój rozum, ponieważ rozum, jeżeli jest, to jest to wyłącznie dar od Ducha Świętego. Dla człowieka, dla mnie, dla ciebie. Amen, alleluja, dziękuję.